Okej. Okay. O, to jest właśnie jego siadanie. Hello! Dzień dobry, dzisiaj <laughs> dzień sto osiemdziesiąty, czyli pół roku z Jamesem. Chodź, Jamesik. Dawno nic nie kręciliśmy, nie? Tyle się zmieniło. Tak. Tyle się działo przez ostatni czas. W sumie pół roku już razem. Tak. A my nic nie kręciliśmy, bo ćwiczyliśmy. No. Tak, dzisiaj pójdziemy sobie na plac. I może do lasu kawałek i opowiem, co się zmieniło. Tak. Hi, Jamesik. A niech sobie je, a ja tu zamknę. Mm. Więc tak, pół roku razem, ale ten czas leci. Jamesik przytył, kopytka ma już zdrowe, nie gnijące strzałki, nie ma żadnej ropy. Tak, Jamesik. Troszkę żeśmy zmienili sprzęt do jazdy, mamy nowe ogłowie, teraz takie anatomiczne, profilowane. A kupiłam sobie do ćwiczeń, żeby troszkę lepiej reagował niż na to westernowe, bo ostatnio się rozbrykał. Rozszalał się. Nie chce iść stępem, tylko kusem albo galopem. <laughs> No i przez ten czas ćwiczyliśmy troszkę na placu właśnie. Tak, Jamesik. Idziemy dalej na plac. Poćwiczymy, ubierzemy nowe ogłowie, a jeszcze nowy pad kupiłam, taki westernowy, duży. Nie. Tak. No. Także Jamesik fajnie nie kaszle. Kopytka już są zdrowe. Jest w dobrej formie, tylko troszkę jest nerwusek. Trzeba go trochę okiełznać. Dobra. Idziemy, James. <laughs> Dobra, jesteśmy w boksie, poczyścimy i ubierzemy nowe, nowe ogłowie i nowy pad, ok? Okej, ta szczotka. O, sobie schowałam. Daliśmy mu tu sianka. Chociaż on ma dużo tam sianka na pastwisku całego balota, to chyba nie jest głodny. A, tak troszkę cię. Może ci warkocza zrobimy. Z tego siana oczyścimy. No, więc kupiłam nowe ogłowie. Zaraz wam pokażę. O, takie. O, to jest anatomiczne, profilowane, mięciutkie. Także jest ok. I wodze też mam zwykłe już. Na razie, żeby na krótkich, bo na długich to szaleje jeszcze. <laughs> Ale jest okej. O, uciekł. <laughs> James, chodź. Chodź, jeszcze nie idziemy. Schował się. To znak, to jest jego uciekanie, jak go ubieramy. O. Co ty? <laughs> Chodź. No co ty? Tu się poczyścimy.
Dobra. Najważniejsze pod spodem. Chodź, czyściutki. <laughs> Troszkę pomasujemy przed jazdą. Nieraz mu drapie tyłek i właśnie po brzuszku. Tak? Pomasujemy. Żywica. Chyba się żywicy głowę obkleił. Przyszedłeś? <laughs> Dobrze, mam jeszcze nowy kask. Taki w sumie oddychający, bo strasznie jak było gorąco, mi się głowa pociła, masakra. I kupiłam sobie taki oddychający, to zaraz wam pokażę, tylko ubierzemy nowy pad. On jest taki duży, kocyk, i nie trzeba aż tak go dokładnie, bo jest pod siodło nawet za duży, więc będzie pewne, że go nie obetrze, nie? I tu dajemy. O, tam to było za mały był ten wcześniejszy. I jak się przesunął, no to siodło na przykład się przesuwało. A tak to nie. Dobra, to sobie zaraz ubierzemy. <laughs> Już poszedł. Halo? <laughs> Gdzie idziesz? Stajesz tu? Nie chcesz jeździć? Nie chcę. <laughs> Nie ma. To tu damy. O. Ej, ty masz kawał brzuszka. Dobra. <laughs> Jęciku, co jest? Było gorąco? No jeszcze jest gorąco. Dobrze. O. Nie, włoski. Zobaczymy jak ten poprek. Podepniemy, tak? Ciągniemy tu. No jejku! Jejku! Dobra. W takim razie przeniesiemy to. Nie będziemy go męczyć, tak? Dobra, teraz mu ogłowie bierzemy. A, tak.
No poczekaj, czekaj. Czekaj. Ja wiem, że ty jesteś taki duży. O! On raczej nie ma problemu, żeby ubierać. Zresztą to jest mięciutkie. Te włosy może ci zostawimy pod spodem. O! Żeby ci było tu wygodnie. A, bo to wracamy do góry. Gdzie te włosy? O! <laughs> Dobrze, to musi iść pod spód. Hmm. Żeby go nie obcierało. I tu zapinamy na tak. I tu na trójeczkę. Raz, dwa, trzy. Pokaż. No pięknie. Jejku. Damy to do góry. O! Takie wodę można słyszenie założyć. Żeby ci nie wypadało, tak? Dobra, już wam pokażę. <laughs> James, pokaż się. Tak ładnie wyglądasz, zobacz. Tutaj daje się pod spód tu, żeby ci nie wypadało. I lepiej się trzyma to wędzidło niż w westernie, moim zdaniem. Ale wiadomo, do ćwiczeń to jest troszkę lepiej. <laughs> Gorąco jeszcze jest, biedny James. Dobra, idziemy chwilkę na plac i później może do lasu, zobaczymy jeszcze. No. A dobra, miałam nowy kask pokazać, więc tu ma takie jakieś do wentylacji. No i tu mam kamerkę, bo już nie będę kręcić z ręki, tylko z głowy. Uuu. No w lesie jest trochę chłodniej, ale ostatnio jak byłam, to jakieś drzewa powalone były. I nie wiedziałam, jak wrócić później i James myślał, że nie ma drzewa, a drzewo było i wie, prawie wbiegł w te drzewo. <laughs> Tam się konie pasą. Także tu jest taka ujeżdżalnia. W sumie lekcje są od drugiej, więc sobie można jeździć rano. Ja na szczęście mogę rano, bo wieczorem gorzej. No i ostatnie dni żeśmy tu ćwiczyli, nie? Chodź. Tak. Siema!
Ile mnie wyświetli? pięćdziesiąt sześć.
O, widzisz! James robi furorę.
Robił.
<laughs> Dobrze. Pan płoty robi. James był przerażony lekko, ale... Ale okej. Nie? Ładnie wyglądasz w tym ogłowiu. Widać cię?
Tak, tu nie będziemy skakać. Ale może sobie to ściągniemy. To zawsze możemy przejść tędy. Na razie ostatnio próbowaliśmy przeskakiwać. James takiego krzyżaczka przeskoczył. Ale na tym to byłby koniec. Takie już za wysokie. Koń mi uciekł. <laughs> Gdzie idziesz, James? Troszkę. Troszkę jadłeś, no co ty? <laughs> Okej, okay, można tu już podpiąć. Tu. Mm. Mm. Bacika tu położymy. O, tu leży. James nie lubi bacika. O Jezu, jak to ciężko podciągnąć. Przytyłeś? Dobra. Jest git. Może tu byśmy sobie siodli. No. Mm. To by było dobre. A, pójdziemy na schodki. <laughs> Chodź. Aj. Dobry koń. Ti, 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 ti. Ti, ti, ti. Brrr. Tak, James jak się na niego wsiada, to odchodzi właśnie. To też ćwiczyliśmy ostatnio, że nie odchodzimy. Że stoimy. Tak? Stoimy. Prrr. Tak, stoimy. No. Dobry koń. Prrr. Nie, musimy go cofnąć. Powolutku. Stój. Stoimy. Prrr. Jestem tu. Jestem dobry koń. Dobry. Dobry. Okej. Okay. O, to jest właśnie jego siadanie. Musimy go teraz uspokoić i pójdziemy. <laughs> Jeszcze zagalopował. Co za menda. No, dobra, damy mu dziesięć minut. Się uspokoił. Oj, James. <laughs>
Poświęcisz mi pięć minut dzisiaj?
Co?
Poświęcisz mi pięć minut dzisiaj?
Ja idę do lasu chyba.
Tam ciebie potrzebowałem twoje
O, dzięki! <laughs> Posprzątali ci boksa! Brrr. O, jak widzicie, James tak spina szyję i tak do góry podnosi. Musimy go trochę rozluźnić. Nawet dobrze by go polążować przed jazdą. Tak się rozbryka w tych galopach. Dobry. Super. A, dobry koń. Tak, nie trzeba tak szybko. Jak byłeś taki powolny na początku, teraz byś tylko chciał kus galop. No to puszczę, puszczę. Troszkę ogarnął, jak się w kółko chodzi, bo na początku to chodził jak chciał. Ale trochę lążowania i ćwiczeń tu i lepiej już chodzi. W sumie w dwie strony już lążuje. Na początku chciał tylko w lewo, w prawo nie chciał. Ale teraz spoko. Teraz znowu o. Nic nie robisz, a on zaczyna kusować. O. O. No, no i już, spokojnie. Nerwusek, delikatny jesteś strasznie. No. Tak, ja już go dosiadem próbuję tak jak worek ziemniaków, żeby już nie kusował. Jamesik, jak kusujemy, to jest łydka i sygnał dźwiękowy ewentualnie, on dobrze reaguje. Nawet bacika już nie używam, bo już nie mam po co go używać. On do galopu to teraz tylko łydka albo podniesiesz głos. Musi się ogarnąć. <laughs> Ale te koniki w cieniu stoją. No bo ciepło w sumie tak wybrałam. Dwunasta godzina, nie wyrobiłam się. Gorąco jeszcze dziś. Który dzisiaj jest? dwudziesty dziewiąty wrzesień. Tak, Jamesik, pół roku, a ty się rozbrykałeś. A. <laughs> Nie chcę go bacikiem. Właśnie jak najmniej. Jaki delikatny jestem. Ojej, jejku, jejku. Dobra, coś namieszamy. Skręcimy. Już troszkę pomyślał, łydka, wodza, super. I teraz zmiana kierunku. Ale z tempem, super. Dobrze. Teraz to mi gorąco. Jeszcze w tej kamizelce.
Dobrze, możemy pokusować. Kus? Tak. Dobry koń. Ale prosto. Muszę skrócić, bo on tu już, o, nie będzie po kole. O. Nie skracaj tak koła. Ale kus, dobrze. Takim tempem nie szybciej. No jeszcze, żeby ta zewnętrzna noga była z przodu, jak ja się podnoszę. To by było super. Tak, pokaż. Dobra. Dobra, to teraz w lewo pokusujemy. Uwaga, James, będziemy kusować. Czyli kus. Tak, on już słowo pamięta. Czasem niechcący powiesz kus, a on już kusuje. Jakaś zewnętrzna. Dobra. Też lubi mi podchodzić pod bramę. O, muszę go troszkę, dobrze, skrócić wodze. Jest git. Widzisz, nie ma tak. Uuu. Tak, jak dosiadam, to on robi galop. <laughs> Strasznie jest wyczulony na każdy błąd. On po prostu jak usiądę i zepnę uda, to on już galopuje. Nie pod bramę, łydka, łydka, łydka. Dobrze, dobrze. Dobry koń. Juuu. Tak, super koń. Super pogłaskany. No i teraz jakby tak w lesie się zatrzymywał. To by było super. A Jamesik ostatnio, jak jest zatrzymanie, a on się nie zatrzymuje, on idzie do domu. <laughs> Idę tylko kawałek, wiesz? Bo sama jestem, a on trochę świruje. Więc wolę iść po prostu tu polami i wrócę tam polami i tyle. <laughs> On myśli, że już koniec. No. Nie, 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 nie wygłupiaj się. Nie wygłupiaj się. Dobry koń. Nie. No, o, i do stajni. Nie, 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 nie. O, już tak właśnie robił ostatnio. James, dobry koń. No nie chciałam bacika, no ale strasznie wymyśla. No. On ma takie zagrywki. Dobry koń. No ale nie można mu odpuścić. No niestety. No on tak dla kogoś początkującego to nie jest już łatwy koń. Ale poradzimy se. Nie będę ćwiczyć, to se nie poradzę.
Hmm, zamówiłam mu witaminy, bo już mu się skończyły. W sumie mu pół roku dawałam. Tak, tu. Pół roku jadł i no pomogło, wydaje mi się. Takie Vitamax. Już tak chodziliśmy nawet na takie półtora godzinne sami. Ale wtedy się tak nie zrywał jeszcze do galopu. Teraz jak byłam sama, zaczął galopować, to właśnie się nie chciał zatrzymać. I było drzewo, którego wcześniej nie było. A on arna. Nakręciłam. Tam druga. <laughs> Jakie fajne. A tam stadnina. Hmm. Dobrze, wracamy. Brrr. Dobrze, i wracamy. Brrr. Tak, wracamy. Super! O, i wracamy. O, jak ładnie widać. Tu mieliśmy nagraną taką rolkę fajną, co miała dużo wyświetleń na Instagramie. Zapraszam Was na Instagrama. Wiola, taka kreska na dole, B E. Jakby ktoś chciał, tam jest dużo Jamesa. Oglądać nasze relacje z dalszych ćwiczeń. Dobrze, pokusujemy. Kus. Nie, kus, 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 kus. O, kus, dobrze. Kus, kus, kus. O, dobrze, kus, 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 kus. O, kus, kus, dobrze, dobrze. Kus. Dobrze, kus. Czekajcie, muszę go najpierw rozkusować. O, kus, tak. Dobry koń. Jeszcze kus. Dobrze. Jeszcze nie. Nie. Kus. Dobrze, galop. Ale nie tak szybko. Nie, wolniej troszkę. No już. Dobrze.
Dobrze. My już idziemy go rozstępować. Dziękuję wam za oglądanie. Dobrze. Chodź, napijesz się wody. Damy marchewkę. A, dobra. Wszystko tu damy. Jeszcze może nagramy kawałek. Tutaj postoję, żeby się tak ochłodził chwilkę. Uspokoił. Najpierw mu odepnę popręg. Ściągnę wędzidło i damy marchewki. O, tu się odpina u góry. W sensie o głowie ściągnę i wędzidło. I to się tylko odpina na dole. Tak. I tyle. O, jaki zadowolony. <laughs> A jaki mokry. Damy marchewkę jeszcze na koniec odcinka. Zobaczymy, czy się nagrywa. Poczekaj, bo mi wyjdziesz. <laughs> Już mu to ściągniemy do siodła. Już, chodź, czekaj. Tu mam marchewkę. Tylko troszkę uspokój, no. Chwilę tu w cieniu posiedzisz. Już tylko ściągnę. Zobaczę, czy się nagrywa.